No cześć, witam Cię bardzo, ale to bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z Minecrafta na moim kanale. Jak już pewnie widzisz po samym tytule i miniaturce tego odcinka, jest to Minecraft Speedrun, aczkolwiek nie gram tutaj sam, a z grupką moich dobrych kolegów, którzy no niestety nie nagrali razem ze mną tego wstępu i dlatego nagrywam sobie go sam osobno. Ale no co, na tym krótkim wstępie zachęcam bardzo Was do oglądania całego materiału, bo no, są gdzieniegdzie takie smaczki, bym powiedział, no, z których można się no, nieźle uśmiać, a bynajmniej mi to sprawiało dużo no, takiego śmiechu oglądając to. Ale dobra, żeby <laughs> nie przedłużać już wam więcej tego wstępu, like, sub, komentarz, za co serdecznie z każdemu z osobna chciałbym podziękować, dlatego jeśli ktoś to zrobił, napisz w komentarzu like i sub zostawiony, no ja przypnę ci serduszko i przy okazji coś jeszcze odpowiem w komentarzu. To teraz intro i miłego oglądania. Cześć.
Hold up.
To stańmy obok wszyscy, chodźcie.
Ej, dobra, to będzie fajnie wyglądało, tak trzech czarnych za jedną rudą. Dobra.
Dobra, koniec.
Biegniemy, chuj.
Ale serio?
Już, chodź.
Tomek, knoknę cię, knoknij mnie ktoś, Tomek, ja cię knoknę.
Dograsz te potem. Dograsz te w Audacity, kurwa, czy czymś takim. Siema, tylko mnie uderza, zbieram kamień i ci zabijam od razu. Nie, dobra.
Ale to my mamy wspólnie, czy w końcu na siebie gramy?
Teraz to. Razem, ale jak trzeba kurwa kogoś zabić, no to trzeba, no.
No nie, nie zabijaj, nie, nie.
Jak trzeba <laughs> kogoś zabić.
Daj mi, Bartek, dwa.
Moja. Złodziej.
No ale nie zbieraj wszystkich, Bartek, bo inni nie będą wiedzieć, co ty robisz.
Ale on to chyba się podzieli, co nie?
Nie wiem właśnie.
Z Tomkiem się nie podzielę, bo na mnie krzyczy.
Ja do niego, daj mi dwa? Nie, moje.
<laughs> Co ja przetrwam.
Ta, ale że tu ten... Że tu chłopaki Kowal jest, nikt nie poszedł?
No ale chłop, że Bartek zebrał całe zboże z mapy?
<laughs>
Ja już mam lawa pula, nie wiem jak ty.
Spoko. To ja już sobie strzały będę robił.
Na strzały robimy?
Nie robimy łóżko strat?
No, a co, łóżkami niby?
A łóżko strat.
No łóżkami.
A który taki kozak?
Ja.
Ja umiem. Kuba, chodź, Kuba, chodź.
Ludzka mafia.
Ale to...
Ale chodź cicho.
Chłopaki!
Chodź, Bartuś.
Chodź szybko, szybko, szybko.
Jesteśmy...
O, nie mów, nie mów, spierdamy.
Ale no mieliśmy chyba razem to robić, a nie 2v2.
Razem, razem, napisz mu na MSG, żeby siema nie widział.
<laughs>
Siusiaki. Jak was dorwę, to was zabiję. Idę farmić netherite'owego seta.
Dobra, dobra. Dobra, dobra, siema, ty tam masz saldo
Chodź. 130 minus
Farming.
0,1.
170. I wszystko nam się
Ile?
No i dobra.
zmniejsza.
Patrz.
I zaraz bałwan przyjdzie za nim Bartkiem.
100 minus 160 i wszystko idzie tego, się zmniejsza.
Ja robię lawa pula, Jakub, bo ja umiem.
Oj nie, tego, Z się zwiększa jak coś. No ty musisz zrobić i tak, co nie, bo tylko ty masz tego. Wiadro.
A to jest na pustyni?
Dobra.
Ta.
Nie pije. No musimy znaleźć lawę, to gdzie to chyba najłatwiej na pustyni.
Jeszcze raz Kuba powiedz.
Aktualnie jestem 40 na minus 60. Ale Tomuś, ty mówiłeś, że masz lawę.
No wodę mam.
Ja... Mówiłeś lawę, gościu.
No ale...
Tak, powiedziałeś lawę mam.
No dobra, no ale wiecie, o kurwa.
Postprodukcji ci to kurwa na przesterze dam nawet.
Dobra.
Uuu.
No.
Dobra, ja już mam lawa pula, nie wiem jak ty. Zaraz się znajdzie lawę.
No to szukajcie, nie idźcie za nami, bo to jest down.
Dobra, mam lawę!
Dobra.
Żegnajcie, skurwysyny.
Kordy, frajerze.
XD.
Spierdalam od was, bo jesteście nimi. Dobra, zamknijcie się, zamknijcie się, bo jak teraz to spierdolę, to wiecie, że to już koniec gierki.
Dawaj te kordy.
No poczekaj! Nie bądź taki nachalny.
Co? Oraj, bo cię...
O, mam twierdzę, chłopaki.
Jakie kordy?
300 na minus 400.
Bigo, bigo!
Nice teamwork.
Da się drewnianym?
Ta!
Dobra, ale najpierw trzeba drewno mieć, kurwa.
To z Czerwonego Lasu brałem.
Dobra, mam 8 pałek, mam 8 pałek, uciekam do was.
Naprawdę całą...
Tepaj się. Miałem mówić do ciebie, tepaj się.
Naprawdę całą grę zmarnowałem, żeby cię przyjść, a ty mówisz, masz 8 pałek, kiedy już jestem pod forcem.
No bo wolni jesteście, meny.
No nie jesteśmy... Szukałem pół roku przejścia.
Ej, najebie mi! Dobra, ej, nagrane to mam. Nagrane to mam. Ej, byłem z Endermanem w łóżku. Daj mi temy. Mamy 7 pereł.
Ja mam 6.
Ty wali w nas.
No to za mało jest.
Nie, to już mamy kurde ile razem? 13. Biegniemy.
Ale pęknie na pewno jakaś.
No to jedna pęknie, zawsze w twierdzy jest kolejna, co nie? Jeszcze może Endermany spotkamy po drodze.
Parę szybko. Jesteśmy w świecie normalnym.
O, dobra. Wiem, w którą stronę trzeba iść. Ale mamy na równi, co nie?
Gdzie ty jesteś?
Już jestem w portalu. No, w normalnym świecie. Chodźcie, chodźcie.
Welcome!
Mamy bardzo blisko, kurde, ten Stronghold. Idziemy tędy. Bartek, patrz to.
No.
Ty, Bartek, widzisz czy nie?
No.
Ja cię.
Gdzie poszliście?
To będzie na pewno...
O, mam! Aha, ale lagi.
Ile pereł? 3 perły.
Ej, zgubiłem was.
A ja nie wiem, czy ja nie żyję przypadkiem.
I żyjemy.
Ale że was zgubiłem?
Ci rzuciłem?
Co mam?
Masz perły?
Nie.
A nie podniosłeś koło portalu?
Gdzie?
No jak wychodziliśmy z portalu, to chyba powiedziałem ci łap.
Bartek może ma.
O. Bartek.
Nie mam.
Nie wiem, Tomek, jeśli sobie robisz...
Ja ogólnie was zgubiłem.
Jeśli sobie robisz teraz jaja, to daj te perły.
Nie mam. Masz, tu, z tyłu.
Kurwa, dał niejebany.
Dedłem.
<laughs> Co ty?
Żyjesz jeszcze.
Nie no, chłopaki, znajdźcie mnie, błagam, zginę.
Ale gdzie ty jesteś? Widzę cię, stój. Chodź w dół, w dół, w dół. Kop się w dół.
Jak one mnie zabiją, to te.
Bartek, to dokończymy to za ciebie.
Ej, płynę do ciebie, płynę, Bartek, patrz tutaj. Skakuj, woda.
Hej.
Chodź, chodź. Patrz, jaki ze mnie zbawca, ho. Chodź.
Mam dwa chlebki tylko, no jeden chlebek mam.
Dobra, daj mi tego, daj mi łóżka, łóżka mi daj.
Czekaj, masz... Macie deski? A ja mam.
Nie no, chłopaki, ale ja jedno tu zostawiam.
Ej, dobra, ktoś ma jeden obsydian, ktoś ma... Nie, dawaj wszystkie łóżka, nie.
Masz.
Ja 100% uda, jeden obsydian mi trzeba. Dobra, easy. Dawajcie łóżka. 100% win ratio. Dobra, chodźcie. Idziemy? O fuck, ten Kuba już tu jest.
No, bo powiedziałeś idziemy, to ja już słyszałem.
何？お前はもう死んでいる。
Ja pierdolę!
Nie patrz, w dół się patrz, w dół się patrz, w dół się patrz.
<laughs> Zabawa!
Nie. Pierdolę. Ej, zginę. On we mnie strzela, on we mnie strzela, jest psychopatą. Pierdalaj.
Zdechnę.
<laughs>
A ty nie masz spawna, co nie?
Nie, bo potem jak powiedział, że nie no, na pewno damy radę.
It's me!
Podnieście sobie moje ity.
Dobra, czekaj, Kuba, mi się to uda, obiecuję. Dla Bartka to zrobię.
Co to za bar?
No, Kuba, tylko żeby on zleciał. Zlatuje, czy nie?
Nie.
Ja rozwaliłem 3 serca te na górze takie.
Też.
No nie, no ale musiałeś mi to wcześniej powiedzieć. O kurwa.
Nie no, chłopaki, ale ja jedno tu zostawiam.
Ej, dobra, ktoś ma jeden obsydian. Ktoś ma... Nie, dawaj wszystkie łóżka, nie.
Masz.
Ja 100% uda, jeden obsydian mi trzeba. Dobra, easy. Dawajcie łóżka. 100% win ratio.
<laughs> Kuba, ja chcę, żebyś przytegował, co nie, że... Nie no, ja dam radę, dla Bartka.
Dobra, nie. Czekaj, Kuba, mi się to uda, obiecuję. Dla Bartka to zrobię.
Dla Bartka.
Nie, ale słuchaj, posłuchaj mnie. Udałoby się, gdyby nie to, że ja... Debilu, <laughs> ty mnie bijesz. Jeszcze zombie mnie bije. No nie udało się, dobra, next próba jutro. Kuba, dasz radę to zrobić?
Staram się.
Idziemy, Bartek, idziemy spektatować? Z tego to chyba jedyny funny moment może wyjść, a nie speedrun.
Właśnie też o tym myślę teraz. <laughs>
Chyba raczej slow run, a nie speedrun.
No mówię funny moment, bo tu speedrunem nic wspólnego.
Co, już godzina jest ponad.
Godzina 12.
No.
Nie no, godzina 9, bo zaczęliśmy nagrywać dopiero potem tego. No godzina 10 jakaś.
Tomek, możemy mu jakoś zadać temu smokowi damage? O, ląduje.
Kurwa, głupie. A, kurwa, to nie tu.
A łóżko? O! Jeszcze hit. Łukiem, łukiem.
Ja wiem. Ale Enderman gdzieś krzyczy. Nie wiem, czy to na mnie, czy na co.
Do niego, do...
Nie na ciebie chyba. A nie, ten na ciebie.
No cię... Kuba, jedz koksa! Jedz koksa!
O kurwo ty.
Jedz koksa!
Czekaj, tu.
Jedz koksa!
Koksa zjedz tego.
O tu. Ja pierdolę.
Ale
O dobra. Aha, aha.
Masz przesrane.
Ta, bez kitu.
Kuba. Strzelił w ciebie. Uciekaj.
Uciekaj stąd.
Nie. Nie, to się nie uda.
Oho, strzał już nie mam.
Co ty dajesz?
No.
A tu jeszcze leżą, Kuba.
Masakra. Da?
Moje leżą, zwykłe.
O, o, o.
Dobra, Kitty. One hit, one hit. Legendarny moment. To się uda. Raz, dwa.
Dobra.
GG.
<laughs> Ty, ale to jakby niby rekord jest, co nie?
Twój?
No, bez kitu. Jest godzina 16 nagrania plus w tym, że były 2 minuty tego. Gadania z początku. Ej!
Ja czemu? Ej, nie mogę wpisać kodu.
Ale czemu się nie chce portal otworzyć?
Ej, nie działa mi, serwer mi nie działa, co jest?
<laughs> A ja mogę jakoś wyjść?
Ej, serwer skraszowało.
Nie był gotowy na takie coś.
Dobra, przeszliśmy, S. Siema.
S.
<laughs> Hello?